Hej, dziś pokażę Wam, jak zrobić polewę do modeliny, tylko że ja nie będę ani z Fimoliquid robiła, ani z kleju. No, tylko z silikonu. Kiedyś to wymyśliłam. No i tak, będzie potrzebny silikon, farbka. Może ja mam taką farbkę jakby, no, troszkę zastygniętą, nie taką wodną, no ale jeśli chcecie, możecie użyć wodnistej takiej bardziej lub dolać wody. I nakrętkę, w niej będziemy mieszać. No i coś do mieszania. Ja mam pędzelek taki. O. Ok. Więc bierzemy tutaj do nakrętki, wlewamy silikon. O, na przykład tyle. O, i odkładacie. Bierzecie teraz troszkę farbki. Mogłam dolać troszkę wody, ale to nic. No i mieszacie. Ej, przepraszam, ja mam troszkę pędzel. O. Wezmę jeszcze troszkę. O. No i tak trzeba mieszać, dopóki wam nie powstanie polewa. No i to takie coś, to nakładacie już po wypieczeniu lub po ugotowaniu, bo to wam zastygnie. No i to tyle. Cześć.